Minęły, panie dyrektorze, dwa miesiące, odkąd basen się zamknął. Co w tym czasie tutaj się dzieje?
Dużo się dzieje, nie powiem, pomimo tego, że strasznie nam brakuje w tych naszych obiektach klientów, brakuje nam tych dzieciaków tutaj szalejących w naszych, naszych, w naszych nieckach. Z upływem czasu, jak dowiedzieliśmy się, że musimy zamknąć obiekt, podjęliśmy decyzję o przesunięciu postoju technologicznego z miesiąca września. Udało nam się wykonać prace, których normalnie nie wykonalibyśmy w ciągu tych dziesięciu dni. Mija już prawie czy ponad dwa miesiące. Wyfugowaliśmy, choćby jeden z przykładów, wyfugowaliśmy ponad sześćset metrów kwadratowych niecek. Po dwudziestu latach, bo kryta pływalnia dwadzieścia lat w tym roku kończy, dokładnie chyba szesnastego sierpnia, wyfugowaliśmy cały basen nieckę sportową, basen rekreacyjny i basen ten najmniejszy, tak zwany brodzik.
Mhm. Ile to kosztowało?
To własnym sumptem koszty tylko materiału. Dochody krytej pływalni zgodnie z założonym planem na dwa tysiące dwudziesty rok to sto trzydzieści tysięcy miesięcznie. Koszty utrzymania tego obiektu to dwieście osiemdziesiąt tysięcy. Dodatkowe koszty w związku z niedziałaniem obiektu, a jego utrzymaniem to dodatkowe pięćdziesiąt tysięcy miesięcznie.
Jak pan sądzi, kiedy uda się uruchomić basen?
No powiem tak, z informacji, które co tydzień przekazujemy sobie jako zarządzający tego typu obiektami i weryfikując wszystkie te dane, które spływają jakby z ministerstwa, z, z dane ze świata praktycznie, są zarządzający, którzy twierdzą, że to będzie pierwszy czerwiec. Ja jestem bardziej, mniej optymistyczny, raczej druga połowa czerwca.
A jak się już uda otworzyć basen, może to będzie ta druga połowa czerwca. Jak pan sądzi, jak będzie, jak będą wyglądały kwestie bezpieczeństwa?
Powiem tak, z rekomendacji, z wszystkich wyliczeń naukowców, baseny są jedne z najbezpieczniejszych obiektów pod kątem wiruso-, wirusowym, pod kątem bakteriologicznym. Same niecki basenowe są tak dodawane chemii, że nie ma możliwości tutaj, praktycznie nie ma żadnej możliwości, żeby jakiekolwiek choroby zostały przekazane w niecce. Mhm.
Czyli nie trzeba będzie pływać w maseczkach.
Nie, w maseczkach nie pływamy. Oczywiście tutaj dołożymy wszelkich starań, żeby te elementy jak szatnie, jak natryski, jak hol główny zostały zdezynfekowane na bieżąco. E, tutaj maseczki z tych wszystkich zaleceń wynika, że będą zostawione w szatni. Pływamy bez i poruszamy się w samym basenie bez.